Widzowie, siema, siemaneczko, dziś, no, dziś gramy z Matim.
Cześć. Cześć. Po raz drugi.
Daj gotowiś. Po raz czwarty.
No teraz grałem po raz czwarty, ale przyznam, że gra jest naprawdę ciekawa. Już od tych trzech filmików Jerko też się, prawda, przekonaliśmy, że gra jest jednak fajna, ciekawa.
May, look! Shooting range.
No i mamy zamiar ją przejść w jak najszybszym czasie.
Ale może się też nie udać.
Codziennie będą może trzy, dwie, dwa odcinki. O dwudziestej trzeciej będzie,
That looks like an elevator over there.
Eee...
jakby od wczoraj o dwudziestej trzeciej
We have to cross over.
Yeah, but that's a deep pit.
yy, będzie odcinek.
Czemu to jest znowu to?
Nie wiem, fajne. Mam prawo.
A to tak ciekawie wygląda, nie? Gdzie ja mam iść? Ty, ja lecę. O nie.
Uh, where are we going?
Co tu się dzieje?
Only one way out.
O nie.
They're back with their crazy sauce!
O nie.
Kurde.
Czemu nas tu atakują?
Nie wiem.
Co my wam zrobiliśmy? Aha, bo osy nie lubią człowieka. Tak?
Mm.
Em. Ile ich tu jest?
Nie wiem czemu, ale my dalej nie umarliśmy.
Myślę, żebyśmy już umarli w pięć sekund. Właśnie. No właśnie o tym mówię. Albo przegramy to teraz.
Lepiej byśmy przegrali. Zgasisz światło? Poczekaj. No. Okej.
Tak po ciemku?
Mhm.
Uh, where are we going?
Only one way out.
A to jest od początku?
Mhm.
O kurde.
They're back with their crazy sauce!
Pierwsze łatwo. Tu musimy zapamiętać kolejkę. I co tu za bardzo nie trzeba biegać?
Teraz nie straciliśmy ani jednego H P.
Eee? Tak, co mówiłeś?
Straciliśmy. Gdzie ja jest?
Ale gra akurat jest...
Nie wiem, gdzie ja byłem.
Ale akurat tego nie przejdziemy chyba.
Uh, where are we going?
Gra jest fajna.
Only one way out.
Ciekawa.
Przejdziemy to, ale
They're back with their crazy
Ale to trzeba po prostu...
nie mamy...
sauce!
To trzeba się do, dobrze przy, przy, ym, jakby no.
Ale poza tym, że ty też pierwszy raz grasz takie gierki.
Na klawiaturze.
No, ale na przykład ja gram takie, tylko nie V T X dwa, tylko ja na przykład gram takie inne gry fabularne.
Co to będzie?
Wygra... Wygraliśmy W eight i chcieliśmy wam pokazać
No ale jest jedna rzecz. E, nie wkurzycie się, jak będziemy grać po raz kolejny w A Way Out.
piąty, ja piąty gram.
A ja grał chyba trz- trzeci czy czwarty.
Będę grał właśnie.
Pamiętajcie, że od dwudziestego czwartego lipca nie będziecie się w ogóle na odcinkach ze mną widzieć. Tylko dlatego, że jadę na obóz.
The hive!
Yeah, I can see it! Let's clean up these stragglers.
Trzeba je zabić.
Ooh, we got one!
Oczywiście jak chcecie, to możecie...
Nie chcemy ich zabijać, chcemy ich...
Ale oczywiście jak chcecie, to możecie dać łapeczkę do góry i subika i dzwoneczek.
Chcemy...
Ale serio...
Suba, lajka z dzwoneczkiem.
Ale oczywiście nie, nie musicie. Jak chcecie.
Is this place?
Tylko dla mnie to by sprawiało bardzo fajną radość.
Uh, I don't know, but they look pretty angry.
Przyjemność.
E, a to co to jest?
Czemu to jest żuk?
O!
Oh!
Nie wiadomo.
Ciekawe, że my z nim będziemy walczyć.
Oh, are you ready for this?
I'm not sure.
Nie jestem pewien. Jako...
Ej, a...
To jest wielki żuk.
Ej, a co to się robi?
No strzelaj.
Ej, a chyba jak on na to nabiegnie, to musisz chyba to strzelić.
Poczekaj. Poczekaj. Uuu, on zabija na jednego hita.
Tak?
No.
O, strzel! A musisz to strzelić chyba.
Kurde, sorry, sorry, sorry.
O kurde.
O, dostał, dostał, dostał.
Chodź do mnie! Chodź do mnie!
No, no.
O! Chodź, chodź!
Dostał.
Oberwał.
Idź tam, teraz, tutaj, na pewno, na pewno, szybko, szybko, szybko.
Skoczy. O! Też w ogóle... Strzelaj!
Dostał, ta, zero.
Chodź tu, tu stajemy, tu stajemy. Strzelaj!
<clears throat> Dostał!
Wow!
I na tym chyba go pokonujemy.
A nie byłby pewien. Co?
Pokonaliśmy.
Tak szybko! Ja myślałem, że my się z nim będziemy męczyć. A ty?
No.
Wait, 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 wait. Don't kill me. I'm just a beetle. <coughs> I don't even like the wasp.
Jestem tylko żukiem. Żukiem gnojakiem.
So why are you on their side?
O.
I'm a mercenary. I fight for anyone who pays me in food and shelter.
What food? Huh? Worms? Slugs? Larvae?
No, I'm a vegetarian and gluten-free. I get paid in nektar.
Oh, okay. Well, uh, you know, the queen, she has all the nectar.
Huh?
So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want.
Oh, I can?
Yes, he can have it all.
Oh, yummy. Oh. What, what are we waiting for? Come on, jump on.
Nie.
Wskakujemy. Ej, a czekaj, nie gadaj, że ty będziesz strzelać, a ja będę ruszać się nim.
Nectar!
O nie, wiesz co się chyba dzieje?
You can jump, Cody!
I'm trying!
Ucieczka.
Hey, Beetle, slow
O!
A tu nie będzie os, która zawsze będzie u mnie.
down! Cody, slow him down!
I can't!
Chyba nie.
No to dobrze.
Stop backseat driving!
Ja będę sobie tylko przeskakiwał.
Ugh!
Ej, raczej tak!
Shoot them! Kill them, May!
Oj, oj.
Not backseat shooting!
Oh, nectar,
Czemu ty się nie możesz strzelać?
Nie wiem.
yummy!
Musisz chyba celować. Wow!
Skacz.
Spokojnie, mam wszystko pod kontrolą.
No, definitely not!
Larwy! Jak coś to jak wy wiecie, ale my to nazywamy larwy.
No.
Może to są, ale jak wy wiecie, to napiszcie w komentarzu.
To są te. To są, jak one się nazywały?
Hey, you better not get us killed if you want that nectar!
To są...
Dla nas to są larwy, ale jak coś, jak pomyliliśmy się widzowie, to napiszcie w komentarzu.
No! Still no! Shoot them! Nice one, May!
Oj. A, to nie strzelaj ja. Możesz, ale...
Lepiej dla pewności.
Ej, bo ma tylko trzy sesje życia. Ma jeden pasek.
Dam radę, dam...
Chyba jeden przej...
Beetle! Uh, we're running out of tree!
A ja żółtki umieją latać?
I believe!
A ja umiem latać?
Nie.
Co?
Nie umiem. A.
Co? Palił się z...
Nie gadaj, że teraz będziemy walczyć z królową.
Ale jaką królową?
No bossem. Mówi, mówiła, że...
Ale skąd wiesz, że teraz będzie boss?
Bo Żuk mówił.
Ha. O!
O, fix.
Listen, we know you're not the real queen.
Robot.
Yeah, you're a robot.
O ty w pupę.
Ciekawe, jakie on ma ataki.
Już się boję, że te osy królową.
Ja na pewno.
Czekaj, ja go zakleję tam. Może na te taśmy się coś.
Zobacz.
A spróbuję na taśmy. Ha, idzie na taśmy.
Tylko...
Ja mu kleję z tyłu.
Ale te...
Ej! One mi przeszkadzają, żebym nie kleił. Ej, ej, bo one mi przeszkadzają, żebym nie kleił.
Nie... Musisz z... Osy zniszcz.
Statek mu się oderwał.
Osy zabij, osy zabij.
Ty, on, ona pali!
Szybko!
Get to the other side!
Od tyłu ją strzelę w plecy, czekaj. Strzel włosy! O. Czekaj, jeszcze ją musimy z przodu rozwalić. Weź uderz tu. O ty. Ej! On je chyba od złej. Bo złej... O złej, leci bomba. Pięknie. O złej! Ehm, czy to nie jest jakieś trudne, nie?
No.
Ehm, co ja powiedziałem właśnie przed chwilą? Że to jest naprawdę bardzo trudne?
Tak.
Och. Dobra. Nie ma, nie ma.
Trudne to jest. Aż za to. Os.
Strzelam!
Plaskacza. Da, dałem o.
Ej, bo ona teraz plaskacze jeszcze. Spokojnie. A podobno mój kuzyn już tą grę grał, wiesz?
Hmm.
A w ogóle ta gra jest na Xboxie trzysta sześćdziesiąt?
Nie.
Tak?
Nie.
Aha.
No zniszcz tą rękę.
Ale ja mu z tyłu tam nakleiłem, możesz ja z tyłu mu szczelić.
Nara.
Ała. Nie gin.
No to mi pomóż z tymi osami małymi. Pierwsze o osami się zajmij.
Strzel. No, wy dziady. No.
Okej, okej, okej.
Hop. No. Wiesz co, jadę go kleić. O, teraz.
Okej, nimi się nie zajmij.
Chyba wiesz, tu leci.
Nara.
O. Dobra, kleję go z przodu. Serio? Kleję go z przodu. Kleję go z przodu. Kleję go z przodu.
Darn, the sap isn't sticking.
Like the current tech isn't foolproof.
Ja też mam tu takie punkty,
O, jakie?
że... A nie. My um...
Idzie przodek! Tyle, ile się da.
Ej, my go... My umarliśmy raz?
O, jest! Nie, w ogóle nie umarliśmy.
O, shit.
Ej, ale w ogóle nie umarliśmy. Czy my w ogóle tu nie umarliśmy na tym?
No. Bo to jest straszne. O ja pierdzielę! O shit! Shit! Lo.
Wiesz co, musisz po prostu umieć, tu wiesz.
Na sprincie, na sprincie. Ej, jak...
Ja nie biegam na sprincie, ja biegam na X-ie.
No.
A dla ciebie to inaczej. Stanę se i jadę. O ja! Yeah! To jest łatwe. To było łatwiejsze, nie?
Okej.
Od tyłu. Od tyłu go kleję! Ej, bo się obrócił.
Maybe another surface will work better.
Czekaj, bo trzeba osy wszystkie.
Buu!
O. Ej, bo chyba łańcuch mu trzeba strzelać.
We really pissed
Aha, łańcuch!
Łańcuch!
Time to seal the deal.
Ej, bo one cię tu mogą chyba zrzucić. O kurde. A co się stanie, jak mnie uderzą? Muszę skakać. Muszę łapać. I tracę H P przy okazji, okej. O Jezus. No co was tyle? Więcej was mama nie miała?
U!
W chałupie. Ile ich tu jest? Strzelam ile się da.
Poczekajcie, widzowie. Muszę dać cie... Okej, widzowie. Trochę szybciej to idzie. Poczek... Okej, widzowie, teraz jest dobrze.
Oj, oj, o, o. Ja nawet jak nie mogę, to strzelam. Okej. Okay. Cyk, cyk.
Trzeba chyba te wszystkie rzeczy zniszczyć. Pierwsze zajmijmy się osą.
Ej, a w ogóle będziemy nagrywać naszą serię z Minecrafta?
Może. No.
Czy nie? Strzelaj, bo mi tu blokują. No.
Z łańcuch.
Jest! Tyle, ile się da. Aj, let's go. A to...
No escape my boys to the motherfucking grave, bitch. Never stay the same, and you know I never take shit. I don't talk about it, I just spit it at the basic. You don't really wanna be the one to have to run up, turn and face it. You motherfucker really wanna be the one to pull up, pull up, pull up, pull up, pull up, back. I'ma be the one to get a motherfucking jump into the base to the rip so quick, who that? Two in the zone, I'm giving the bone, I'm taking the bone, with a pop out to the full flat. Little bit of max swag,
Ty musisz tak to dźwigać.
A to jest pszczoła!
Look, it's a little bumblebee.
To jest chyba bąk.
Oh, she's actually really furry and sweet.
Nie, trzmiel! To jest trzmiel! Podział. O, patrz, to małe trzmiel, czy coś.
Nie.
No, no, no. I told you. See, it's a robot.
Trzemi lat. No, nie.
Trzmiel. Trzmiel, nie? Nie?
Nektar. Barty, strzelaj w nektar.
Rozwalamy nektar?
Potem, jak...
Cody, shoot the nectar tank!
Mój! Widzowie. Okej, widzę.
A dokąd dokończamy?
O! Poczekajcie. My to... Okej. Więc nara, do zobaczenia. Ha?